Dostarcza dowodów na znaczną chorobowość neurologiczną i psychiatryczną w ciągu 6 miesięcy po zakażeniu COVID-19. Ryzyko było największe u pacjentów z ciężkim przebiegiem COVID-19, ale nie tylko.
Naukowcy obserwowali stan zdrowia 236 378 osób po przejściu zakażenia. 34% z nich w ciągu pół roku rozwinęło objawy neurologiczne lub psychiczne.
Ten stan po przejściu ciężkiej postaci COVID-19 niektórzy lekarze nazywają długim COVID-em. Te symptomy rozwijają się po przejściu właściwej choroby. Komplikacje występują czasem miesiąc, czasem 3 miesiące, a czasem nawet pół roku po przechorowaniu.
Część z tych objawów to poczucie strachu, niepokoju, wahania nastroju, ale zdarzają się też zaburzenia motoryki. Już wcześniej lekarze praktycy obserwowali takie powikłania, ale dopiero teraz wiadomo, jakiego odsetka ozdrowieńców dotyczą.
Część pacjentów ma powikłania po COVID-19, które mogą być neurologiczne, oddechowe, motoryczne i psychologiczne. Wielu pacjentów rozwija poczucie strachu, niepokoju.
Jedną z takich osób jest 62-letni Daniel Kati. Mężczyzna nie mógł ruszać lewą częścią ciała. Długa rehabilitacja pozwoliła mu stanąć na nogi.
Pamiętasz klub Utopia?
Byłem na oddziale intensywnej terapii przez 21 dni. W tym czasie miałem kilka wylewów, które spowodowały niedowład w lewej części ciała.
Maseczka.pl. Gdzie maseczki?
Nie mogłem poruszać lewą ręką, nogą, nawet o milimetr.
Gdzie maseczki?
Kylie, emerytka z Pensylwanii, przez długi czas po przejściu choroby odczuwała nagłe spadki energii.
O, to naturalne kobiety.
Wiele osób próbuje opisać zmęczenie, jakie odczuwa i to jest tak naprawdę nie do opisania. Nigdy nie czułam takiego zmęczenia, ale to tak, jakby wjechała we mnie ciężarówka.
No.
Kilkukrotnie niemal zasnęła za kierownicą samochodu.
Miewałam takie momenty, niektórzy, których znam, nadal to odczuwają, że prowadząc auto czułam, że muszę zamknąć oczy natychmiast, muszę się natychmiast położyć.
O podobnych powikłaniach mówią też pacjenci i lekarze z Polski.
Czuję, że straciłem co najmniej z 30 minut
Pięciu wspaniałych.
Tak się czuję.
Zaczęły się problemy takie, że na przykład nie pamiętałam, jak co się nazywa.
Jak życie w covidzie? A co będzie w 2023?
Włączyłam wreszcie telewizor i po prostu te informacje płynące z niego w ogóle do mnie nie docierały.
Ojejku, nie pamiętałam, jak się coś nazywa. Nie pamiętałam, żeby nosić maseczkę i ogólnie jest
Ja nie rozumiałam, o czym oni mówią.
Na długiej liście tych powikłań są też zawały, bezsenność, otępienie.
śmiesznie. Czy to przykre, czy już smutne?
To wszystko może dotknąć osoby młode i zupełnie zdrowe.
To tylko program rozrywkowy. Paradise.